Kiedy gierka się zaczyna. Więc możecie zrobić to teraz, żeby być w tym, jak ktoś chce się zareklamować. Dobra, na kogo my gramy? O kurde, diamenty, silvery, o nie, ja pierniczę. Nie no, przegramy to. Ty, a jak się gra Yasuo?
A jak się gra Volibearem?
Volibearem to jeszcze ujdzie, ale kuźwa zero maestrii Yasuo to wiesz.
No Q zaczynasz chyba, nie?
Nie no, to, to zobaczymy, jak to wyjdzie wszystko, <laughs> no kuźwa. Nie spodziewajcie się, czaty, że ja naprawdę zdominuję, nie? A czemu, czemu Denka nie ma?
No, W się zaczyna.
Ty. Ty wbijaj na tego. Wbijaj na gadanie. Będziesz mnie uczył. Chyba że to Dukarek wleciał na z tym, na Smurfie i ja o tym nie wiem.
Duker.
No dawaj, wbijaj. Yumi. Dawaj.
Co się bierze pierwsze na Volibearze?
Wbijaj. Na tym starym, yy, szczerze mówiąc, W możesz brać. I tak to nie ma sensu teraz, żebyś się tak jakby tradeował z Redem, ani go nie odstraszał, musisz się bić po prostu.
Dobra, dobra.
Siema Demek, jakby co to się tam nie spodziewaj, że ja będę dobry, nie? Ja nigdy Yasuo nie grałem, aż tak upośledzony nie jestem.
No szkoda.
<laughs> Ty to tam niezły smurf widziałem.
A Yumi co druga gierka.
Co?
A Yumi to co drugą gierkę normalnie gram.
No luz. Od E się zaczyna? Kiedy się kumaksowało? No, słuchaj się czatu. Jut- zwłaszcza na Twitchu. To powodzenia wam życzę. Że osiągniecie coś w tym esporcie.
Uważaj, żeby ci się nie zresetował.
Dobra, już jeden minion zmisowany, to już mi się podoba.
Dobra.
O, a trafił tornado we wszystko, najsik. Dobrze, króciutko ich, na zasięg autoataku. Dobre, dobre Yumi, jakby duo Q chyba. Dobra, spokojnie guys, to pierwsza gra, ale damy radę, damy radę. W ogóle się nie witałem, ale siema YouTube jakby co. Żeby nie było. No early będziemy hardo dostawali, nie powiem, że nie. Ała. <laughs> Kuźwa. Dlaczego ta farma jest taka niesprawiedliwa w tym meczu, powiedz mi. Trafiłem go? Nie. Ałała! Biją! Dobrze, dobrze Yumi. Spokojnie, ja się zaraz cofnę do bazy, ale git. Możesz w sumie zgankować, bo oni w sumie no, grają offensive i coś czuję, że będą próbowali flashować.
Na luzie, ale fajnie, bo trójkę bym miał zara.
No to git.
Jak charm trafię. No.
To sobie sfarm to. Weź wiedź, wejdź w niego jak możesz. O kuźwa.
To ja mam tylko Q. <laughs> Ajaja.
A ja.
Ale dobrze, dobrze było. Dobrze wyszło.
Nie wiem, wystarczy, żebyś jednego minionka zabił, to byśmy zabili obydwóch.
No właśnie wiem, ale nie wyszło, wiesz?
Albo smite minionkę, coś.
Ja nie mam smite'a. <laughs> Pa, robię tak.
Ale dżungler ma.
Dobra, może
Oj, nie rób.
Ajaja.
coach leci.
Normalnie tak o. Nie, dawaj go.
Dobra.
Dobrze, lecimy, jazda.
Jest.
To prawda, place nie wyszedł jak chciałem, ale było zajebiście. Dobra, my, my duo queue chyba. Masz konto na Westie, to gramy. <laughs>
To mam.
To gitara.
Ale...
Nie.
Jakieś tam już rozegrane placementy dawno.
O nie, to słabo. Ja na świeżaku chcę. Dobre kóła, dziękuję. Dziękuję widzowie. Ja no, króciutko z tym pajacem trzeba na tym pocie i tyle. To jakieś dwadzieścia C S do ośmiu, <laughs> ha, X D. Chociaż z czego się można spodziewać po silverach, naprawdę. A no tak, zapomniałem, że jak się weźmie miniona jednego przeleci, to zapomniałem, że nie można już doskakiwać.
Nie, no to nie wejdę.
Takim jestem mainem Yasuo. Dobra. Zostaw mnie. Ty widziałeś? Ale protekcja. Ja cię. Dzięki mnie nie straciłeś H P. Honor po tym meczu, bo jak nie, to wiadomo.
Nie. Co ten chłop robi?
No, czeka. <laughs> Frozuję. Frozuję normalnie. Aha, no to tak działa, okej. To już zrozumiem. Co jest, ty?
No tylko...
Przecież oni intują. Bardziej niż ja.
Nie no, oni bejtują, nie intują.
Ale jestem tankowaty na tym Yasuo. Ty, damy radę tanka robić Yasuo? Da się tak?
Go.
No nie no, nie trafiłem, so sorry. Spoko, jest git, jest git. Ej, nigdy jestem przyzwyczajony, że mam Yuumi cały czas na, na sobie. Przypominają mi się gry z widzami, kiedy mi intowaliście chamy najgorsze. I była taka Yuumi, co się nazywała K jeden siedem trzy. No i chłop się, siedział u mnie na plecach, jak gra, grałem w lesie. Wspomnienia. Wiecie co, jak się trudno gra w zasadzie ze smartcastami na Yasuo, to jest amazing, naprawdę. Polski dżungler. Dobra, cofka, mam tysiąc osiemset. Co mam kupować?
Fantoma lecisz chyba.
Jak to statik jest kupowany?
<laughs> Nie no serio mówcie, bo ja nie wiem.
Teraz?
Zila.
W sumie papiery to są.
Ile masz kasy?
Dobra, kupuję Zilla. Ej, tego się nie spodziewaliście, że Pinku na Yasuo bez kitu.
Jaka masz rangę? Masz w opisie wszystko, stary. Ja mam kuzyna sto k na Yasuo punktów i siedzi w Ironie. Gościu, to, to jest jakiś amator. Ludzie tak naprawdę potrafią mieć trzy miliony i siedzą w Ironie. Co nie połowa czatu?
No.
Static teraz ogólnie? O kuźwa, dzięki. Nie no serio, dzięki, bo ja tak naprawdę nie wiem, co się składa na Yasuo. Dla mnie to jest tylko czarna magia. Ja tu bym zleciał po prostu sobie Thornmaila tako, bo z Thornmaila wiem, że, nie wiem, asysta będzie za darmo. I reset triumfu. Dobra. Dobra, lecimy. Ha, postawiona tarcza i już. Ałała, ty biją mnie, ty. Ty, ała, ale mnie narąbali. Co jest nie tak z tym światem? Ty, zaraz szóstkę mam, to chłopie, ale tu będą place'y robione. Dawaj go. Ja mam heala, hit. Ałała. Ej, czemu tu Lee Sin jest? Jak ty tu zostałeś, ty? Ja cię, ja chcę, próbuję cię chronić, bo... <laughs> Bo ja generalnie jestem taki, że staram się dbać o, wiesz, o innych, a nie o samego siebie.
Wyskoczyłem, żebyś ty tego Q nie dostał. Może byśmy jeszcze zabili.
<laughs> Nie spodziewaj się, że ja będę zabijał Yasuo, <laughs> przysięgam. Ale farmię dobrze.
I zabić mnie chcą. Co za wariaty.
To ja go zabiję zaraz. Tylko czarma muszę.
To nie kuźwa, farmę, no, no jest posiadana.
Ja go też.
Widzicie, guys, tak się gra Yasuo na kuźwa platynach.
Oj, zapomniałem, że nie gram. O, łatwo. Mówiłem, że ja go zabiję.
Dobra. Łatwo.
Bardzo dobrze, dawaj. Ej, fajnie by było, jakby teraz Yuumi jak jest, siedzi na mnie, to dzięki temu ja mam teraz efekt Reda. By było zajbioza. To byłby taki buff, szczerze mówiąc, to byłaby wtedy meta, że dżunglerzy oddają, nie wiem, buffa Yuumi chyba. I by się Iverna tylko grało. Dobra, mam szóstkę. Nie no, trzeba ich zabijać, wiesz o co chodzi. Ale w grze, of course. Żeby nie było. Sorry, YouTube Administration.
A, szkoda.
<laughs> Co szkoda, ty, ty, ty. Ty, ty grasz jakimś kotem i tam gadasz. Takie niemiłe rzeczy.
Dobra, jak ja jestem zabójcą. Ty tu jesteś supportem, chłopie. Ja mam dwa kilki.
No to... Ej, no faktycznie. <laughs> Dobra, sorry, to co tam może samuraj mówić. Eee, dziena bumbazuka, dziena, dziena. Że wbiłeś na chwilę chociaż.
Ja no, powinien podczas lotu puszczać to Q, to, to tornado. Tak powinien, a nie jakiś kuźwa obrocik, piruecik. Lol, trafiłem, ty. Widziałeś? Jeden do jednego. Ej, dobra, idziemy zabijać kogoś innego? Ja wiem, pomożemy Ewelince farmić, co ty na to?
Teraz możemy zabić.
O, ale czarmik siadł. Mocny.
Wow, w nieruchomy cel? Gratulacje, ty.
O. O. Ja...
Najsik, dawaj to. No bądź normalnym dżunglerem, a nie.
No to walczysz.
No.
Jezu, czeka na W. Co ty jesteś za mainem?
Bo większy damage, ty, no co?
Ta, ta, ta. Ja mam maina w sumie najlepsze, ja mam maina Ewelinki na supporcie i to jest najlepsze.
Ja se wezmę.
Dobrze, ałała. Ja no nie boimy się, do końca. Dobrze. Bardzo dobrze, Yumi, to kierujesz, no.
Dobra jest.
Kierujesz tą grę jak nic.
Reset. Oj.
Czemu mintujesz linię? No reportable.
Nie intuję.
Nie, a czemu się wywaliłeś?
No ja myślałem, że wy na botę idzie, to free kick.
No idziemy!
No teraz ty.
Tylko wiesz, ja nie jestem w stanie zabić. Ałała, no co umarłem. No bo, bo twoja wina, no.
Fu, no.
Report dżungler.
Zara poprawy. Ty.
No to idź popraw. Dwa razy. YouTube szatownicy miękkie faje? Nie wiem, czy się z tym zgadzać. Szczerze mówiąc, nie wiem. Ech. Ty, jak chcecie się z Nightbotem skontaktować, to tam macie stronę internetową. Jak chcecie, to tam możecie wejść. Ej, Yumi umarła, ty. To już, to nie, nie, nie. Kto tam wyszedł z T S A? Słyszałem to.
A ja. I wywaliło TeamSpeaka, ale wyszedłem. No internetu chyba nie mam.
To jak ty grasz i gadasz z nami? <laughs>
Nie wiem, TeamSpeak jest dziwny.
Ta, pakiety zapasowe ma. Plus pięć minut. No za pięć minut się wyrzuci. I dobra, trzeba coś porobić.
Ty, a co?
Ale będzie Gankerino. Jezu. Wszyscy tam schodzą. Totalnie. Nice, B T W.
O, zobacz, co, co tu się dzieje.
To bez kitu, tam ostatnia gra Volibearem i ty będziesz grał tym Volibearem.
O.
To jest zajebioza pomysł, no to nigdy nie wpadłem. Jezu, takie fragi to zawsze możesz zabijać, no. Takie fragi to bez kitu. Trafisz to kiedyś?
No.
Ja pierniczę na...
Nie miałem cooldown. Cooldown miałem na Q. No.
Jak miałeś cooldown?
Cooldown na Q miałem.
A to wystarczyło w czymkolwiek to trafić, ja wiem, bo grałem kiedyś Ewelinką.
No i poza Q czym by ja bym ci trafił, ty?
Kuźwa autoatakiem?
Ja nie miałem ręki
Autoataczkiem.
Autoatakiem to... no autoatakiem to działa. Nie no, re, sorry, range'a miał na autoataku.
Bo ja wiem, że to działa auta.
To mogłeś się reczką też możesz.
Wszystkim by mógł. No ale nie, nie on. On się nie bawi w takie rzeczy.
No, bo, bo ja mam agro.
Jakim cudem?
No bo ja go walnąłem pierwszy.
Wrąbałem się w niego fulinem i ty dostałeś agro. Nie rozumiem tego.
Fuck this game. Ty, ale zostaw to.
Go w to. Masz swój.
Jezu, ja bym dostał pewnie bana na...
Masz Yumi, weź se.
No.
Nie no weź se, bez kitu. Więcej zrobisz niż ja.
Ale będzie morderstwo słuchaczków.
O, dawaj go, ty. O, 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 to jest idealne. Be bait na Bobo.
Swagas.
Lecimy. No ale weź się zdecyduj, czy ty idziesz w lewo, czy w prawo, okej? No.
Dobra, łatwo. Co tam tam?
Bo nie wiem, widziałeś, on był tu? Ja nie wiem, czy iść tędy, czy iść tędy. Naprawdę.
Dobra, o tu.
No lecimy. Nie wiem, palić na niego ulta, wszystko?
Wszystko, nie ma.
No i teraz bawi... Ej, weź zejdź ze mnie i pójdziesz na niego.
Ale mocny egzos. Wow.
Dobre, bardzo dobre. dwa, dwa, cztery. To mi się podoba, main Yasuo. Ale ze smartcastami to się powie wam ciężko gra <laughs> na Yasuo i to tak mówię szczerze. Co mam maksować jako drugie?
No Q E W.
No.
Ja no serio pytam. Bo...
No serio ci mówię, Q E W. Ci maksuję.
Dobra. Tym razem zaufam. Żeby nie było. O shit, ty, dawaj go. Pierwszy raz ulta odpalę w tym meczu. Mi się wywalę, ale dobra, to jest dla dobra ogółu. Masz go? A, szkoda. Nie wiem, po co ci reda dawałem. A, co wy tam, guys, powiecie? On Q dał wcześniej? No, dał Q, ale w zasadzie... Lol, zabiłeś, nice. Ale wchodzi, że autoatak miał cooldown, wiesz o co chodzi. Za dziesięć sekund dopiero mógł zaautoatakować.
Ale ja nie miałem range'a na autotaku, ty. F K nie ma jakiegoś wielkiego.
No to dofleszowujesz albo klikasz ereczkę, ereczkę na pewno miałeś.
O ja flesza nie miałem.
Jakim cudem?
Nie, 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 nie.
Nie no, porobisz go tego Lee Sina.
O, idę. Oj, nie porobię.
Ajaja.
O, darmowy kill.
Weź zostaw. Dobra, weź go.
No to...
Weź go, bo ucieknie. Nie po to ten ward był stawiany. A, dobra. Czy ja porobię takiego Luciana samemu? Na youtuber kontra youtuber. Zobaczymy, kto wygra. No, jednak nie.
<laughs> YouTuber.
Jednak boi się. To ja to Q zawsze daje mi kryta? Co ja mam dziewięćdziesiąt procent kryta? Skąd?
No bo podwójnego masz kryta przecież.
Pasywka.
No właśnie.
Kuźwa mać, ty porąbana jest ta postać.
Michael zostaje mainem Yasuo.
Nie, nie zostaje. Nie zostaje, naprawdę.
Jak nie, no co?
Nie, no ja nie jestem tym typical Yasuo, co dzisiaj mi zintował dwie gry.
Ale ważne, że wygrywasz, prawda?
No, ważne. Bo ja farmię przynajmniej. Dbam o wizję. To jest podstawa. Na kompetytywie, na solo queue, kuźwa na wszystkim. Wizja jest najbardziej ważna.
Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak.
Jeśli on mnie nie zabije, to się... Dobra, ale first to red.
First tureta? To ja po to tryharduję, żeby tu tureta wziąć. O shit. Że ja nie wiem, czy my ich zabijemy, ty.
Co to za build na Luciana?
<laughs> Się wrąbałem tak, bo się wrąbałem po prostu.
Nie, to ja.
Chciałem tureta wziąć.
Daj, znikamy. W górę, w górę.
Only Yasuo to Diamond Challenge na Turcji? Nie no, powiem wam, że jakbym grał, załóżmy mida czy coś i nie wiem, próbowałbym nowych czempów, to może bym grał Yasuo, ale nie no. Main dżungli nie chce mi się, dosłownie. Ach jo. Widzicie, poza tym ja gram pod asysty, no mam pięć asyst, kiedy mój assassin ma cztery kille, no to wiecie, o co chodzi. To są jedyne plusy tego meczu. Co, jak tam woli miś? O kurde, ale inseki poleciały z obydwu stron. On, on ucieknie, wiesz? On, on kopnie ciebie, żebym ja się odbił.
Ale on mi dał już kopa, nie?
A, no to chyba, że. Nice. Ja jak chcecie, to bierzcie fragi, bo ja w stu procentach nie wykorzystam damage'a tej postaci. Żeby nie było.
Będziesz miał na odcinek.
Ta, trzy, cztery, pięć.
Ty, ale skąd ty masz blue?
Co?
Przyznaj.
No bo zabiłem Lee Sina, cepie.
Skąd ty? A, to dobrze.
Obserwuj mapę.
Nie, nie, nie.
No zabiłem Lee Sina, no czego nie rozumiecie?
No to dobrze, mówię, mówię. To dobrze, no.
No nie rozumiesz chyba.
Mówię ci dobrze, że zabijesz, no.
Report jungler.
Mówię dobrze, ty jeszcze report.
Nie, tak coś na czacie powiedział, wiesz? Czytałem wiadomość akurat.
A, to przepraszam.
<laughs> A ciebie można tak strollować, Boba, że Jezu.
<laughs> No niełatwo strollować, no niestety.
Eee, nie no, Jakubie, nie będzie potem kolejnej giereczki, wiesz? Ja se skończę, bo tyle już siedziałem tutaj, że o Jezu. To ja odpalę ulta po raz drugi. Ty czemu on ma ulta, ty? Haha, frajer. Mam lepszy miecz. Gościu fleszuje, tam erkuje, coś próbuje zrobić. To jest X D. Ta, B T W, nice triple kill, ale ja miałem lepszą akcję, sorry. Nie no, wiecie jakie to było walka o tego? Przeżycie? Naprawdę. Nie żartuję. Dobra, lecimy sobie.
<laughs>
Dobra, robimy jak zwykle, bo dżungler nie może robić tych kampów, to musimy zrobić tego.
O Jezus. Jak kampów nie robię? Dwa Drake'i zrobię.
No ale Heraldów zero.
Przepraszam bardzo. A po co, jak to się samo wygrywa?
No właśnie przez Heraldy wygrasz szybciej grę niż z, z Drake'ami, wiesz?
Ja chcę się pobawić, ja chcę sobie połączyć.
Taka ciekawostka. O, chyba tracony moderator będzie Igo. Siema Radek. Radek, nie wiem jakiego ty masz farta naprawdę, ale os- przez ostatnie kilka live'ów zawsze wpadasz na koniec. <laughs> Stary, trzeba to umieć robić, naprawdę.
Dobra, ten Lucian albo nie żyje, albo nie ma farmy. Dobra, nie ma farmy.
Nie, jest po prostu A F K, tak mi się wydaje.
Nie no, tu jest.
Aha, no to nie ma farmy, bo ma, trzy, ma Branda na tym. Na supporcie, więc mi też by się już nie chciało grać. Jak tamtą grę z Sorako miałem, Nunu miałem na midzie i też mi się nie chciało grać, wiesz? Tak to działa. Nie no guys, nie wiem czy w ogóle się już z nimi tradować, bo mam fajne statystyki. Na YouTube'a to nie będzie takie, wiecie, nie będzie takie, ale wstyd, pierwsza gra Yasuo i może być git. Co to za Yasuo? No właśnie Radek, widzisz co cię omija na tych live'ach, a ty przychodzisz na koniec. Tak chciało mi się intować i se poleciałem Yasuo. sto procent kryta postać z dwoma itemami X D. Jak ja zaraz robię na shora chyba sam. E, dobra, będę splitował, bo w sumie co mogę zrobić innego? O, dwa, dwie Ewelinki mainy na jednej osobie, <laughs> najsik.
Kur.
Tego jeszcze nie było.
Co oni próbują?
Ty w sumie jaką masz rangę demeczek na tym, na mainiku? Jak to smurfik twój? <laughs> Perma.
Perłę.
<laughs> No to niezłe. <laughs> To chyba teraz.
I to nie jedyny jest, kto ma perłę.
No to już nie jedyny jesteś. Witamy w klubie.
No nie, no... Kur... <laughs> Zabi...
Dobra. Dawaj, rzucaj na YouTubie. Przecież ja powiedziałem to na samym początku. Będzie granie z widzami i nazwę odcinek mój pierwszy raz Yasuo. Bez kitu. Albo mój pierwszy raz Yasuo. O, to by było lepsze. No, to miałby sens. Przez cały mecz tak naprawdę nic nie robię, tylko farmię. Dobra, przepraszam.
Ło.
O kurde.
Ło.
O! Potęga! Grandmaster! Dawaj! No co?
Ło, oj, oj.
<laughs> To tak działa w tej grze?
Chciałem ci go oddać.
Master.
Ej, dobra, co mam budować teraz?
No teraz botka, Syzu.
Boczka?
No serio ci mówię botka, ty.
Nie ma w polecanych boczka.
Go Bentek.
Ale no to, że w polecanych nie ma, to to nic nie znaczy. Serio ci mówię, że botka. Albo Dead Dance, albo botka. Czyli ma botkę lepszy.
Ja myślałem, że jakiegoś Bloodthirstera czy coś.
Ale intuję. Ujuju.
Bloodthirster, Bloodthirstera się nie składa?
Nie no, Bloodhistory. No teraz się na trzeci nie raszuję.
To co za debile to polecają?
No to dobre jest, co ty, botka jest dobre, jest, proszę mi to zostawić.
To czekaj, to co ja mam składać? Boczka, tak? Nie, że Bloodthirstera polecają.
Botka, Dead Dance. No nie, ale to, no to, że polecają, to ty też grasz tak, że polecają na przykład na Rammusie?
Dobra. Nie, po prostu pytam, co za debil to po prostu poleca, jak tego się nie składa.
No to nie wiem, debil.
Dlatego to się tak zastanawiam. Ale kozak ten Yasuo, no idealnie wyczułem w zasadzie jego ulta.
Nie mam many.
Wiesz co, kliknąłem wtedy R i zmieniło się jego życie na wiadomo co.
<laughs>
O, ale tu adetum. O kurde! Dawaj, zostaw, zostaw mi to, proszę!
No ale znowu...
No ty śmieciu, dobra, tracisz moda i vipa i wszystko. Znajdę cię, kuźwa, rozumiesz?
Dobra, zabij go. O, uuu.
Znajdę cię, Bobo.
Mogę ci podać adres, jak chcesz.
Dobra. Wyślę tam namiary.
Ja się nie boję, Gorzów Wielko... Dobra.
Kuźwa, dajcie kwadrę, please. Gdzie ty jesteś? Kuźwa, pierwszy, pierwszy raz grałem Yasuo i by była kwaderka, ale musiał jakiś... Jakiś bobo zjeb.
<laughs> E, no nie, przepraszam.
Ta, przepraszam. Teraz to sam możesz przepraszać.
Trynda jest A F K chyba.
No ty, ale to kiedy miałem przepraszać, ty?
Po prostu.
Pół godziny później? Kurwa. Nie, no nie kończcie.
O, dawaj.
Wiesz?
Nieoficjalna kwadra.
O, Rabado.
O kurde, dobra, bez przesady, no. Aż tak to nie. Aż tak się już nie poczułam, ale z zjebałem, bo mogłem kliknąć Bilkwatera i by mnie wyleczyło i bym przeżył. Tak mi się wydaje.
Dobra, chodźmy i lecimy. Co tam się będziemy z nim?
Orężada.
O! A.
Ale tilta złapał, co?
O kurwa.
<laughs> Ale tilta bobo złapał.
Ło.
O!
To powiedziałem.
Bomba.
Nie no, it's, of course it's a joke, you know. W ogóle możecie pozdrawiać YouTube.
Nie no, czemu ta klatka tego Veigara znika? To ja w ogóle jej nie widzę, albo to co ja mam?
Ja też właśnie coś mam z...
Możecie pozdrawiać YouTube teraz, jak chcecie. Także ja będę pozdrawiał.
Jeszcze bardziej bez sensu.
Dobra.
Chodź tu.
siedem do trzydziestu siedmiu X D. A, czyli widzę, że nowy main chyba ten Wolimiś.
Ta... No, jak nagrasz poradnik do dżungli. Ja na razie chciałem się Eliską nauczyć.
Nagrywałem Wolimisia, wiesz?
E... A,
Ci, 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 ci. No
Woli,
dobra.
chodź.
Wolibera nagrywałem, jak był challenge losuj i graj challenge, to akurat Wolimiś mi dropnął.
Dawaj go. Nie ma.
Okej.
Kuźwa, no akurat by była kwaderka, no.
Na razie Eliską chciałem się nauczyć grać.
No spoko.
Blisko.
Możemy na coacha się dogadać i już.
Ale mi nie wychodzi.
Ci nauczę.
A ja dostanę coacha na Rammusa?
N- nie. Nie zasługujesz.
Czemu? No ale nauczyłbym się.
Może byś się nauczył, ale nie dzisiaj. Albo, ale PayPala wyślę po meczu, spokojnie.
No koksem jesteś, nie nauczył.
Dobra, nie no, możecie kończyć, no bez przesady. dwadzieścia pięć minut to spoko, reklamy właduję ile mogę i jazda. Żeby wiecie, no, mieć pro-, prąd i te zarobki na kolejne streamy.
Dobra, to ja jeszcze sobie pofarmię.
W zasadzie jak to działa, że ja nie mogę w trakcie tego puszczać. Dobra, G G, ale łatwo, G G S.
Yasuo Carry.
Anivia, masz prawie trzy odcinki? <laughs> No bez kitu, powiem ci, że tak. Duo z Fefem, e, mój pierwszy raz z Yasuo, co bym tam jeszcze odpalić? E, w zasadzie bym odpalił jeszcze z tym Volibearem, ale no tak nie wiem, no nie chce już mi się grać, naprawdę. Bo wi-, pokazuje mi, że dopiero le-, leci trzy godziny, ale tak naprawdę jeszcze wcześniej odpalałem, bo laga dostałem na O B S-ie. Więc to dłużej trwa.
Weź powtórkę, odpal niki i mój gameplay daję. Tylko kilka razy zintowałem, więc...
Nie no, damage jest kozak.
<laughs>
Damage kozacki zrobiony. Dobra, to żegnamy się z YouTube'em, także popatrz, trzymajcie się.